Mój moment zatrzymania. Jedno spojrzenie na wodę. Oddech, cisza, spokój. Nie wybiegam myślami w przyszłość. Nie wracam do tego, co było. Jestem tu i teraz. Nie wszystko musi być wielkie, żeby miało znaczenie. Doceniam to, co mam dziś, bo jutro nie jest gwarantowane. To jest mój magiczny dzień, a życie dzieje się właśnie teraz.